Właściwie zastanawiam się nad tym, co z tej pierwotnej koncepcji babciowego, którą przedstawiał w kampanii wyborczej Donald Tusk, zostało i właściwie widzę tu tylko szczątki tego wszystkiego. To jest zupełnie jakiś inny mechanizm, nie to, co było powiedziane, że to będzie rodzaj wsparcia dla matek, które będą mogły skorzystać z takiej rodzinnej opieki babci lub dziadka, że będzie duża elastyczność finansowa, swoboda decydowania tymi środkami, chociaż znaków zapytania było mnóstwo. Czy będą to mogły robić osoby, które prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, czy będą mogły to robić rolniczki, czy będą mogły to robić babcie, które są na emeryturach, czy te, które są w pracy, jakie źródło finansowania, jakie są zrobione kalkulacje, jakie są ograniczenia. I tak to bywa, jak rzuca się pomysł, jak ptak na wiatr, nie osadza go się w realiach. I dzisiaj jest pierwsza próba weryfikacji. Ja oczywiście jestem gotowa do takiej wnikliwej debaty, ale muszę wtedy zobaczyć ustawę.